Jest ósma trzynaście.
Gość Kalejdoskopu.
Gościem dnia w Polskim Radiu Rzeszów jest dzisiaj pani doktor Joanna Hałaj, psycholog i psychoterapeuta z Instytutu Zdrowia Psychosomatycznego. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Za nami chyba taki najdłuższy świąteczny czas, trzy dni pod rząd. Tego dawno nie było w naszym kraju. Ci, którzy pokombinowali trochę z urlopem, mają dwa, dwa i pół tygodnia wolnego. Jak po takim czasie wrócić bezpiecznie do swoich aktywności w szkole, w pracy, bo to może być niebezpieczne dla naszych emocji, dla naszej psychiki.
To prawda, to z pewnością dla wielu osób był również taki moment wyczerpujący nasz układ nerwowy. I trzeba wiedzieć, że święta świętami i rzeczywiście cieszymy się, że one się w naszym życiu pojawiają, możemy się spotkać, możemy porozmawiać w gronie rodzinnym, ale również i trzeba zwrócić uwagę na to, że jest to bardzo często moment ogromnie wyczerpujący dla nas, tak? Są różnego rodzaju tutaj rozmowy, relacje, które no niekoniecznie zawsze są dla nas łatwe, wracają jakieś historie rodzinne również, prawda?
Nie zawsze są łatwe.
W związku z tym jest to taki właśnie moment, gdzie jesteśmy cały czas na scenie i odgrywamy różne role. Przybieramy czasem różnego rodzaju maski, pojawiają się różnego kurtuazje, różnego rodzaju kurtuazje i częściej jest to jakby taki przymus tradycji niż jakiejś takiej naszej autentycznej chęci.
No właśnie, są te pytania, kiedy się ożenisz, a co w przyszłości i tak dalej, i tak dalej. To dla wielu trudny czas. No to jak sobie z tym poradzić? Jak to ułożyć przede wszystkim w głowie, żeby to przetrwać?
Aby to przetrwać, to trzeba zadbać również wcześniej może o swoje zasoby, wypocząć i trudno jest zapewne wypocząć przed świętami. W same święta my generalnie fizycznie odpoczywamy, ale psychicznie niekoniecznie. Dlatego jak następuje ten moment już po świętach, dajmy sobie czas na odpoczynek. Nie wpadajmy od razu w jakieś tempo. Byliśmy zadaniowcami przez ostatnie parę porządne dni. W związku z tym teraz należałoby zrozumieć swój organizm, zrozumieć własną psychikę, która nie działa na zasadzie jakiegoś przełącznika światła, że dzisiaj jesteśmy, prawda, w wielkim tempie i na drugi dzień już z powrotem możemy wrócić do szkoły, do pracy. Zróbmy sobie taki poranek lekki, bardzo swobodny, spokojny.
Ale czy jest się czym martwić? Czy to normalne, że po takich dniach, kiedy teoretycznie wypoczywamy, nie mamy już energii do niczego? Czy to jest normalne?
To jest bardzo normalne, dlatego że nasz układ nerwowy był przestymulowany. Wobec tego na, normalne jest, że był w stanie mobilizacji, pewnego rodzaju również no, wyczerpania. Więc dzisiaj, jak rano ktoś wstanie i będzie się czuł po prostu zmęczony, zapewniam, że z nim wszystko jest w porządku. Niech da sobie po prostu czas. Nawet jeżeli ktoś poczuje taką dziwną pustkę, jest to dla wielu osób trudne, nieprzyjemne, niekomfortowe. Proszę pamiętać, że jest to też normalny stan dla naszej psychiki, dla naszego ciała, dlatego że jest to sygnał, iż nasz układ cały nerwowy właśnie był przestymulowany, no i w tej chwili potrzebuje wyregulowania, wracamy do siebie, więc to jest dobry sygnał. Nasz organizm sam reguluje sobie wówczas emocje.
Trzeba go tylko posłuchać i podziałać tak, żeby, żeby wyczuł, poczuł się wysłuchany, zrozumiany, zaakceptowany.
To prawda, bo im lepiej znamy siebie, znamy własne możliwości, znamy w jaki sposób zarządzać własną energią psychiczną, fizyczną, tym mniej rano dzisiaj na przykład wstaniemy przemęczeni i przebodźcowani. W związku z tym e, warto wsłuchiwać się w siebie i warto zadbać o taką przestrzeń dla, dla nas samych. Więc dzisiaj polecam właśnie jakiś spacer, e, może jakaś chwila bez telefonu, e, może spokojny poranek i naprawdę proszę mi wierzyć, wszystko powolutku będzie wracało w nas do normy.
No tym bardziej, że pojawia się presja nadchodzącego roku. Zawsze koniec roku, początek kolejnego to taki czas, kiedy podsumowujemy różne rzeczy, które wydarzyły się w tym roku albo w ostatnim czasie, planujemy kolejne. Jak się tutaj nie zaprzęc do niewoli, która nas tak psychicznie zniszczy? Jak mądrze podejść do wystawiania sobie celów na kolejny rok?
Potrzebujemy wiedzieć przede wszystkim, że jak do jakiejś każdej wyprawy potrzebujemy przygotować się, tak samo i do wyprawy związanej ze zmianą jakiejś części naszego życia albo nas samych potrzebujemy również się przygotować. Potrzebne są nam do tego również jakieś plany, jakieś nie tylko cele, oczywiście one są ważne, bo potrzebujemy wiedzieć, dokąd chcemy zmierzać, ale również nie popadajmy w pewne szaleństwo ogólnoświatowe, że z dniem pierwszego stycznia od razu zmienimy się na zupełnie inne osoby. Pamiętajmy, że to jest tylko kartka w kalendarzu. I jeżeli nie damy sobie również jakiejś przestrzeni do zagospodarowania siebie, przygotowania siebie do pewnych zmian, nic z tego nie będzie, dlatego że nasz organizm działa bardzo źle pod wpływem presji.
Pod wpływem pewnego zrywu ogólnoświatowego, to wcale nie wyjdą nam żadne nasze postanowienia. W związku z tym proponowałabym, aby po prostu kontynuować normalnie rok, zastanowić się oczywiście, co chcielibyśmy w tym nowym roku inaczej, bo to zawsze przyda się taka autorefleksja, abyśmy pracowali nad jakością naszego życia i tam, gdzie niekoniecznie czujemy się spełnieni, abyśmy w tym kierunku nasze życie ukierunkowali, ale zrywy nie są na ogół dobre, dlatego że nasza psychika nie lubi gwałtownych zmian i nie lubi gwałtownej jakiejś, yy, gwałtownego pobudzenia. Potrzebujemy jednak przygotowania się. No, nie da się daleko, ubie- daleko, daleko przebiec, jeżeli nie przygotujemy się, prawda? I możemy biec szybko, ale krótko. Natomiast do maratonu potrzebujemy się przygotować. A cały rok to taki maraton z naszymi różnymi porażkami będzie. Jesteśmy zwykłymi ludźmi i potrzebujemy również wiedzieć, że, że no będą różne trudniejsze momenty i trudniejsze chwile, więc dajmy sobie na to również przyzwolenie.
Ja przeczytałem gdzieś i teraz u, u źródła, u eksperta chciałbym to sprawdzić, zweryfikować, że ważne jest też to, jak my sformułujemy sobie w ogóle cele i na ile mocno w naszej głowie jest to, że musimy dać radę. Jakie to ma znaczenie? Jak formułować cele i, i na ile pilnować się w ich osiąganiu?
Ogólnie to muszę, to jest w ogóle fatalne. Od razu odradzam. Nic, co przy, jest przymusowe, nie jest właściwe, dlatego że psychika wówczas znowu działa pod wpływem strachu i presji. Nie zajedziemy daleko, jeżeli będziemy właśnie siebie straszyć i cały czas tylko ponaglać, tylko dyscyplinować. Tak? Bo dyscyplina zaczyna być wówczas jakimś batem, który mamy nad sobą, a nie czymś, co nas pilnuje w ochronie nas, żebyśmy owszem mieli pewien rytm dnia i pewną oczywiście jakość tego życia, żebyśmy się trzymali naszych własnych planów. Natomiast silna wola też źle brzmi, dlatego że badania również wskazują, że osoby, które osiągają własne cele, wcale nie mają silnej woli. Oni wbrew pozorom bardzo rzadko korzystają z tej silnej woli, dlatego że głównym tutaj elementem jest dbanie o to, aby małymi krokami wprowadzać zmiany i te cele, aby miały plan, czy też cel, żeby ich też nie było za dużo tych celi, i aby ten plan był malutkimi kroczkami wprowadzany, bo badania również pokazują nam bardzo jasno w psychologii, że metoda małych kroków się najlepiej sprawdza.
A jak radzić sobie, kiedy pojawia się taka chwila zwątpienia, kiedy nawet te małe kroki nam nie wychodzą? Zaakceptować to, że to normalne i, i może jutro dam radę. Trzeba się wyspać, odpocząć.
Dos- dosłownie, dokładnie.
Nie róbmy z siebie również jakichś maszyn, robotów, nie programujmy siebie na osoby, które nie są ludźmi. Jeżeli popatrzymy na sportowców, tak, to każdy sportowiec również częścią w ogóle jego, prawda, treningu jest odpoczynek, więc my też potrzebujemy odpoczywać. I nie ma takiej możliwości, aby za każdym razem wszystko się nam udawało. Pamiętajmy, że każdy z nas ma jakieś ograniczone zasoby i dbanie o własny dobrostan to jest również właśnie godzenie się na to, że czasem nie do końca nam się powiedzie, ale to nie oznacza, że nie można kontynuować, a czasem może wyciągnąć wnioski, lekcje z tego, dlaczego nam się nie powiodło i rzeczywiście polepszać tą swoją właśnie sferę psychiczną, psychologiczną, motywacyjną również, bo motywacja pod wpływem również presji wcale nie działa dobrze.
No to pani doktor, jak pani doktor spędzi te najbliższe dni, o czym będzie myśleć, jak podsumowywać, jak planować najbliższe chwile? No chcielibyśmy u eksperta troszkę podpatrzeć, jak to, jak to robi zawodowiec, żeby trochę tego naśladować. Proszę nam na koniec powiedzieć, jak to się robi.
Na pewno należy dbać o równowagę psychiczną. Czyli jeżeli mieliśmy dużo wysiłku, to powinniśmy przez najbliższe dni dać sobie czas na oddech. No i oczywiście nie musimy wcale nic w tej chwili robić, bo nierobienie też jest odpoczynkiem i wcale nie musimy spotykać się z osobami. Natomiast jeżeli pojawiłby się u kogoś sygnał zbyt długo, na przykład byłby zmęczony, miałby bóle głowy, byłby rozdrażniony, odczuwałby jakąś pustkę, no to jest to sygnał, że rzeczywiście ten układ nerwowy potrzebuje albo jeszcze więcej czasu na wypoczynek, albo po prostu y, może faktycznie warto sięgnąć po jakąś pomoc. Ja zalecam, polecam w najbliższe dni spacer, y, odreagowanie od y, tych wszystkich spotkań, spokój, ciepła herbatka, y, muzyka, relaksacja. Zapewniam, że to zadziała.
Tego życzę i pani doktor, i wszystkim naszym słuchaczom. Bardzo dziękuję za wizytę u nas. Gościem dnia w Polskim Radiu Rzeszów była psycholog doktor Joanna Hałaj, psycholog i psychoterapeuta z Instytutu Zdrowia Psychosomatycznego. Bardzo dziękujemy za wizytę i za te porady.
Dziękuję.